Cześć, tak jak Wam obiecałem, chciałbym po kolei przedstawić dłuta z zestawu Record Power Pro Comfort do toczenia wzdłużnego. Oczywiście na pierwszy ogień idzie zdzierak, czyli pierwsze dłuto, które powoduje, że możemy sobie wstępnie, zgrubnie wytoczyć na przykład taki oto walec. Natomiast dlaczego uważam, że ten zdzierak jest fajny i przydatny? Jest to rozmiar 3/4 cala i jak możecie sobie zobaczyć moją historię przejścia przez wiele lat, w skrócie, to jest tak, mój pierwszy zdzierak, jak widzicie ogromny, bo myślałem, że można zbierać całą powierzchnią, jeszcze wtedy nie potrafiłem toczyć. Kolejny, który zakupiłem, już jest od niego o wiele mniejszy. I kolejny, z których już byłem zadowolony, to jest Record Power ze standardowej serii 1 cal. Zobaczcie, on jest jeszcze mniejszy. A ten <laughs> jest jeszcze mniejszy. Co to powoduje? Tak naprawdę ten uważam, że od zawsze był za duży. Ten będę używał tylko w przypadku toczenia dużych wazonów, co nastąpi za chwilę. Natomiast ten sprawdza się w większości przypadków, jednocalowy, ale brakuje czasami tego, co posiada ten, czyli tego, że jest węższy i można takim żłobakiem przejść w płynne łuki, bardzo szerokie, sprawnie usunąć naddatek materiału. Tak będzie też w tym przypadku, ponieważ planuję sobie wykonać większy pobijak i tutaj jest ten moment, kiedy trzeba przejść. Natomiast czasami dużym nie zawsze udaje się przejść płynnie na tych łukach. Także małe, sprawne narzędzie jest dużo lepsze w niektórych przypadkach. Natomiast oczywiście większość osób toczy na małych tokarkach, mniejsze elementy i taki zdzierak będzie dla nich przydatniejszy. Ten jest dedykowany właśnie do takich małych elementów. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz. Tutaj mamy drugi zdzierak z tej serii standardowej Record Powera. Rękojeść jest podobnej długości, natomiast w tych dwóch pozostałych, tutaj jedna rękojeść stara, gdzie nóż był uszkodzony, <clears throat> już jest skrócona. Te rękojeści są bardzo długie. Przy toczeniu wzdłużnym <clears throat> najczęściej jest to przeszkodą, a nie zaletą. Ostatecznie i tak ja bardzo często trzymam sobie tak naprawdę w ten sposób i cała ta rękojeść jest mi niepotrzebna.